Hejka, hejka wszystkim! Zaczynam tego vloga nagrywając telefonem. Właśnie chciałam wam nagrać coś aparatem, ale um, okazało się, że zapomniałam włożyć karty pamięci do środka, więc jest w moim laptopie i sobie tam chilluję. Byłam przed chwilą na evencie i od tego w sumie właśnie zaczęłam tego vloga. Był mega fajny event, taki daytime party z D J-ami dwoma i było mega fajnie od dwunastej do piętnastej i wybrałam się tam sama generalnie, bo wszyscy moi znajomi, których mam, są po prostu na jakichś wyjazdach, nie są, wiecie, w stanie pójść ze mną i w ogóle. Więc stwierdziłam, elo, jakby ja się nie boję robić rzeczy sama i idę tam. I na początku tańczyłam sama i w ogóle, ale jakoś tak w kościach czułam, że poznam kogoś, że ktoś na mnie tutaj czeka i ktoś, kto też przyszedł sam, będzie chętny, żeby się ze mną pobawić. No i poznałam, słuchajcie, poznałam Swan, przekochaną dziewczynę, która jest z Korei. Miesiąc temu się tutaj przeprowadziła i w ogóle jest mega fajna i w ogóle czuć taką energię, że nadajemy na tych samych falach, co jest mega cool i po prostu byłyśmy sobie przeznaczone dzisiaj. Teraz lecę zagłosować, ponieważ dzisiaj jest siedemnastego maj i dzisiaj jest pierwsza tura wyborów, więc lecimy zagłosować. Jest to moje pierwsze głosowanie jako osoba dorosła, jako obywatel Polski, więc I'm excited. Więc co, lecimy zagłosować teraz. Idziemy, um, wybory odbywają się przy Polish Church, więc jestem już tutaj. Dzisiaj jest pochmurnie, ale dzień zapowiada się pięknie, ponieważ później też mam super plany. Let's go. Dam, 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 dam. Co ja tu widzę? Co ja tu widzę? Polska. Polska. Wybory. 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 Idziemy. Okej, słuchajcie, właśnie jest godzina osiemnasta dziesięć. Ja jestem teraz tutaj na stacji paliw Costco i zatankowałam właśnie moją brykę. Wiozę tutaj sałateczkę, słuchajcie, na polskie ognisko przepyszną. Co chciałam powiedzieć, bo tam na stacji benzynowej mnie po prostu strąbili wszyscy. Ja jestem już na miejscu, pogoda jest ogólnie, pff, no tragiczna, nawet zobaczcie, biało.
<laughs> Nie no, tak serio, zobaczcie, rozpadało się teraz. Widzę już y, polską ekipę, polską flagę. Biorę moją sałatkę przepyszną, zjem kiełbaskę z ogniska i zobaczymy, ile tutaj się uda posiedzieć. Jeśli się rozpada, to wtedy, nie wiem, porobię coś innego. Lecę zobaczyć wszystkich moich polskich ziomków. Zabieram was ze sobą, może coś uda się nagrać. O. Hello, hello, robaki. Witam was dnia kolejnego w tym vlogu. Dzisiaj mamy niedzielę i dzisiaj też chcę wam pokazać mój dzień, co będę robiła i w ogóle co będzie się działo, bo też będą działy się fajne rzeczy. Ogólnie po prostu weekendy są zawsze wypchane takimi fajnymi aktywnościami, przez to, że w ciągu tygodnia jakby nie mam czasu na takie aktywności, eventy i tak dalej. I weekend jest po prostu dla mnie czasem, kiedy ja mogę sobie o siódmej, szóstej rano wyjechać z domu i wiadomo, robię to, co chcę. Także to jest fajne, że weekendy mam wolne. Uuu, właśnie wychodzi na słoneczko. Wczoraj byłam na ognisku. Było bardzo fajnie, przyjemnie, pogadałam sobie z ludźmi, pośmiałam się. Ehm, na początku w ogóle trochę padało, więc każdy był niezadowolony i każdy myślał, że zawija, ale później wyszła tęcza, były piękne różowe chmury. Tylko co nieco wam nagrałam tam kiełbaski w ogóle. Ale głównie to tak sobie po prostu chillowałam, później się zawinęłam i wróciłam do domu. No i co, wstałam teraz i słuchajcie, lecę na kolejny bardzo fajny event. Lecę w ogóle na event w lokalizacji, którą dobrze znam, ponieważ e, często odbywają się tam e, sociale salsy i bachaty. E, dokładnie w tej samej knajpie. Nazywa się ona Malibu Farm. Jest ona jakby w Seaport Village, czyli przy porcie. Powiem wam, że naprawdę jest mega pięknie tam. I lecimy na event firmy, która produkuje acai bowls i przez cały ten weekend rozdają darmowe acai bowls. Więc stwierdziłam, że why not i że ja muszę się tam znaleźć. Więc e, spróbuję sobie acai bowl. Jeszcze jakieś smoothies chyba są, czy coś takiego, bo widziałam na Instagramie. Mega cool. I później planuję właśnie się tam przejść, bo naprawdę miejsce do spacerowania jest przepiękne, więc też was stąd zabiorę. Mam nadzieję, że znajdę parking. Taki bezpłatny, bezproblemowy i w ogóle. A później, później, a później co się będzie dalej działo, to wam pokażę. Nie będę wszystkiego zdradzać. Też nie wiem, co wyjdzie. Lecimy? Ruszamy.
Jedziemy na event. Acai bowl. O, o, acai bowl, o, o, o. Zapowiada się przepiękny dzień. Mam dzisiaj dobry humor, dobre nastawienie. To jest najważniejsze. Już jestem po evencie, zjadam sobie moje acai bowl, prze, przepyszne. Dlatego jeszcze mieli smoothie o smaku truskawka, banan i peanut butter. Także najedzona, zadowolona, bo byłam już głodna. Jestem teraz właśnie na tym Seaport Village. Jest przepięknie, są łódki, są jachty i idę się właśnie tutaj przejść teraz a, taką promenadą. Szczerze mówiąc, nigdy tutaj nie byłam, jakby znam tamtą stronę bardziej, ale tutaj jeszcze nie byłam, więc idziemy, zwiedzamy i odkrywamy San Diego. Więc wybrałam się do dwóch lumpów. Znalazłam zero. Nic. Nic nie znalazłam. Nic nie znalazłam tego, czego szukałam, co chciałam. Ale słuchajcie, ogarnęłam, że jestem bardzo blisko miejsca, które zawsze, zawsze, zawsze chciałam zobaczyć. Ponieważ to było moje wielkie marzenie. Zanim zdecydowałam się na program Au Pair, marzyłam o programie E F, Educational First. No, Educational First, tak. I to jest w sumie jakby siostra Culture Care. To jest jakby jedna company, tak mi się wydaje, jedna spółka czy cokolwiek. No i słuchajcie, jestem tutaj. Przyjechałam. I wejdę sobie do środka, bo bardzo chcę zobaczyć kampus. Tak to wygląda tutaj na zewnątrz. Crazy jest to, że teraz sobie tutaj jestem w San Diego i te kursy są bardzo drogie. Generalnie nie wiem, wiecie, to są tysiące złotych za dwa, trzy tygodnie. Widzę tutaj takich international students, wszyscy wychodzą. Mega fajnie. Idę zobaczyć jako au pairka w San Diego. Marzenia się spełniają. Czasami z innej strony, w inny sposób. Ale teraz idę sobie obczaić, jak to wygląda. Odzywam się do Was już z domu. Właśnie smażę ground beef.
Na lunch. Jest godzina pierwsza dwadzieścia. Zrobiłam sobie przed chwilą właśnie trening, trzydzieści minut pilatesu, ale takiego dosyć mocnego. I miałam ciężarków, więc wzięłam butelki wody. Moi hości nie mają żadnych ciężarków, żadnego jakiegoś tam, nie wiem, gym equipment czy coś takiego. Więc muszę dodać przyprawy soli. Lubię też chili flakes. Generalnie mam takie zakwasy przez poprzednie treningi, które zrobiłam w tym tygodniu i zrobiłam teraz jeszcze ten pilates, bo chciałam, wiecie, tak o, po prostu troszkę się poruszać dzisiaj, ale nie wiem, czy to był dobry, o, nie wiem, czy to był dobry pomysł, bo mam tak zakwaszone nogi, a ten pilates był głównie skupiony na nogach, więc znowu tak po tyłku dostały moje nogi, ale przeżyję. Co mnie nie zabije, to mnie wzmocni. Chyba. A co chciałam wam jeszcze powiedzieć, że mm, na tym kampusie I F-u e, podeszłam do drzwi i generalnie czekałam, aż automatycznie się otworzą. I nawet słuchajcie, tak nie wiem, podeszłam i chciałam tak otworzyć, po prostu sezamie, otwórz się. Ale wydaje mi się, że po prostu każdy student ma tam klucze z chipem. Wiecie, było takie urządzenie na chipa, więc wydaje mi się, że dla względów bezpieczeństwa każdy student, chcę powiedzieć student, ale później mówię student, można po polsku, po prostu wchodzi na klucze, czy jakiegoś tam chipa. Ale troszkę tam zobaczyłam w środku, e, wiecie, to jest po prostu takie cool, że odwiedzacie miejsca, które gdzieś tam były waszym marzeniem albo planem innym, ale jakby jesteście w tym miejscu ostatecznie, ale no troszkę jakby w inny sposób. I po prostu fajnie było to w końcu zobaczyć, podjechać. Ja też właśnie nie byłam nigdy pewna, gdzie to jest zlokalizowane. Okazuje się, że to jest nam na Ocean Beach, gdzie no kilka razy się pojawiłam, ale wiecie, to jest dosłownie kwestia jednego innego zakrętu w inną stronę i już mi się ten budynek cały pokazał. Więc w sumie śmiesznie. Moje mięsko się już tak prezentuje, ale muszę jeszcze dodać czerwoną paprykę. Ja strasznie lubię taką słodką paprykę do tego mięsa. No, także gotuję sobie, póki jestem sama w domu. I co? Dzisiaj generalnie nie wiem, czy będę szła na Salsa Social. Ogólnie zaprosiłam e, tą dziewczynę, którą wczoraj poznałam, Swan, na ten social i chyba, chyba jest chętna i chce iść, ale jeśli ona nie pójdzie, to ja wydaje mi się, że odpuszczę, bo wiem, że następny weekend na pewno będę na jakimś socialu. Ale gdzie? To wam jeszcze nie powiem. W sensie, jeśli mnie obserwujecie na Instagramie, co, do czego zachęcam, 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 to na pewno już wiecie, bo ten filmik pojawi się za tydzień. Pojawi się w weekend, w który tam będę jechała, więc, więc to będzie, wiecie, z opóźnieniem. Yum. No.
Nie wiem, ile osób zna ten trik na przygotowywanie słodkiego ziemniaka w jakieś osiem minut. W sensie, że wiecie, cały jest jakby gotowy w środku, gotowy do zjedzenia, więc już wam pokażę. Ale to jest mega easy. Pierwsze co, myję mojego słodkiego ziemniaka. Ja nigdy nie obieram ze skórki. W ogóle jakiekolwiek warzywo, które jest w ziemi, nie musicie obierać skórki, możecie ją jeść, czyli wiecie, marchewka, ziemniaki, cokolwiek, cokolwiek, co jest jakby w ziemi. Nie musicie. Um, Okej, ja zawsze odkrajam te dupki brzydkie mojego słodkiego ziemniaka. Nakuwam. Róbcie to z rozwagą. Biorę dwa listki papieru kuchennego. Po prostu zawijam szczelnie tego ziemniaka. Tak o, opatulam go i wkładam do mikrofali um, po cztery minuty na jedną stronę. Czyli po czterech minutach po prostu przewracam, żeby wszystko się zrobiło równomiernie. Okej, i tak to się prezentuje. Nic skomplikowanego. Słodki ziemniak, sałata rzymska, starta marchew, wołowina. Oczywiście mój ulubiony Japanese sauce. Zajadam mój drugi posiłek na dzisiaj. Jest godzina osiemnasta i ostatecznie nie idę dzisiaj na salsę. Ta moja nowa znajoma nie będzie w stanie pójść, a ja też nie miałam jakoś tak presji, ani jakiejś takiej wielkiej ochoty, żeby dzisiaj iść, więc zostaję w domu i po prostu ten weekend sobie odpuszczam z salsą. Na pewno będę tańczyć w następnym. Prawie jestem już u końca montażu nowego filmiku. Jest tak piękna pogoda, tak się pięknie wypogodziło. Słoneczko, cieplutko i w ogóle no tutaj mam promienie słońca. Myślę sobie nad rolkami, żeby faktycznie korzystać z tych rolek, które kupiłam tutaj za sto pięćdziesiąt dolarów. Więc wydaje mi się, że pojadę sobie na Mission Bay. Jest osiemnasta, lecimy, bo zanim dojadę, to będzie pewnie dwadzieścia trzydzieści minut, a nie chcę też iść późno spać dzisiaj. Więc zbieram się, żeby jeszcze wykorzystać trochę tej niedzieli.
Dzień dobry, słuchajcie, dnia kolejnego. Dzisiaj mamy poniedziałek, poranek, godzina szósta dwadzieścia aktualnie. Oh, wyszłam sobie na spacer. Dosyć dobrze się wyspałam, a jestem na nim ze względu na to, że mój starszy host kid się rozchorował, więc plan grafiku się zmienia i zostaję z nim cały dzień w domu. I po prostu wiem, że nie będę w stanie jakby zrobić żadnego ruchu z rana, a ja zawsze jestem taka zdenerwowana, jak podczas ośmiu godzin robię dwieście, trzysta kroków. Chciałam tego uniknąć i wiem, że będę się lepiej czuła psychicznie, fizycznie, więc dlatego wyszłam na spacer. Pomimo tego, że jest bardzo wcześnie, ale wychodzi słoneczko, także cute. Wczoraj na tym zachodzie, jak jeździłam na rolkach, to nic wam w sumie nie nagrywałam, nic od siebie nie mówiłam, a wyszła śmieszna sytuacja. Więc generalnie jak jechałam na tych rolkach, później przeskoczyłam na taki inny pier, na ten główny Pacific Beach i w ogóle, i zrobiłam po prostu dłuższą trasę. I po drodze, gdzieś jakoś tak po środku te, całej tej trasy jest taki beach house, właśnie to się tak nazywa, a wiecie, taki klub, restauracja i czasami są tam jakieś eventy, jakieś takie prywatne, zamknięte e, imprezy. I znowu była taka impreza, ale pierwszy raz po prostu jakby wiecie, wszystko było odsłonięte i widzę, że jest impreza, że jest D J, że wszyscy sobie tańczą, um, a ludzie jakby na zewnątrz właśnie y, z boku, na tej promenadzie, wiecie, też sobie wajbowali w ogóle. Więc jak zrobiłam tą trasę trochę dalej i zaczęłam wracać, to stwierdziłam, że zatrzymam się tam i po prostu posłucham sobie muzyki, bo D J był bardzo fajny. No i słuchajcie, tak też zrobiłam. To jest niesamowite, jak w życiu jedna decyzja, ale to jest moim zdaniem po prostu wszystko przeznaczenie, jakby wszystko jest nam pisane, ale jak jedna decyzja decyduje o tym właśnie, co jest nam pisane. <laughs> Jak wiecie, o co chodzi. Usiadłam sobie na murku obok tej danej osoby, która zaczęła do mnie mówić. Zaczęłyśmy rozmawiać. Była to dziewczyna. Nie pamiętam jej imienia, bo tyle osób właśnie poznałam, jakby później do niej zaczęły przychodzić um, jej znajomi, więc poznawałam ich wszystkich. Między innymi była tam dziewczyna z Białorusi. E, był jeszcze chłopak, który ma tatę Polaka. Mega cool. Jakby oni od razu zapytali się mnie, czy ja tu mieszkam i czy chcę z nimi też jakieś fajne rzeczy porobić, bo oni często robią imprezy na plaży i tak dalej. Więc cool. I mamy siebie wszyscy na Instagramie i mam nowych znajomych. W ogóle w ten weekend poznałam tyle nowych ludzi. Mega fajnie. Coś się kończy, coś się zaczyna. I to po prostu jest prawda. Także pamiętajcie, żeby być w życiu otwartym, mieć otwarte te serce, bo dzieją się niesamowite rzeczy. Wiadomo, trzeba być zawsze ostrożnym i w ogóle wybierać też ludzi, jakich chcemy mieć wokół siebie, ale warto być otwartym. Jakby mieć po prostu otwarty ten umysł, bo nigdy nie wiadomo, kiedy i jaka soulmate na nas czeka. To taki przekaz przemyślenia po weekendzie. Zaczynamy ten tydzień. Pewnie zadzwonię teraz do mojej mamy, żeby z nią pogadać i tak to wygląda.
A tak wygląda osiedle, na którym teraz sobie spaceruję. Czekajcie, bo może jesteście ciekawi, żeby zobaczyć. Tak jest. Witam się już z wami o godzinie piątej trzydzieści. Ja już jestem po mojej dzisiejszej pracy. Pracowałam dziesięć godzin, więc tough. Maksimum, jakie możemy jako au pair w ciągu dnia. Także dużo, ale powiem wam szczerze, że jakoś tak dosyć spoko mi zleciało. Właśnie patrzę, bo jakiś podejrzany, bezdomny facet jest obok mojego auta. Lecę teraz na siłownię i pomyślałam po prostu, że to będzie idealny moment, żeby zakończyć wam tego vloga. W tym tygodniu też czeka mnie trip bardzo fajny, z którego też będę pewnie nagrywać vloga, więc trochę tego wszystkiego się nazbiera. Hope you enjoy it. No i co? Dajcie znać, co tam u was w komentarzach. W ogóle odzywajcie się w komentarzach, bo ja strasznie lubię sobie z wami pisać i wymieniać opinie i w ogóle. Do zobaczenia już niedługo w kolejnym materiale.